Cześć, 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 witajcie, witajcie po takiej krótkiej przerwie. Dzisiaj mamy kolejną naszą synajową lekcję, zajmiemy się kolejnym tematem. No i dzisiaj na ogień weźmiemy sobie renesans, czyli kolejną epokę w literaturze. A mam nadzieję, że po świętach sobie trochę odpoczęliście, bo czas na kolejne synajowe e-lekcje. I tak jak powiedziałem, zajmiemy się właśnie dzisiaj renesansem, a najpierw e, takie może hasło renesansu, myślę, że każdy je zna. E, ja się o łacinę nie pokuszę, ale po polsku wam je powiem, czyli człowiekiem jestem i nic co ludzkie nie jest mi obce. No i oczywiście jest to cytat z starożytności od Terencjusza, czyli e, hasło renesansu, hasło odrodzenia, e, czyli że już nam mówi, że skupimy się na, na człowieku i tak też będzie. No ale najpierw oczywiście tradycyjnie ramy czasowe. Wiek szesnasty ogólnie jest tak potocznie nazywany e, właśnie tym wiekiem e, odrodzenia, wiekiem renesansu, humanizmu, więc wiek szesnasty przede wszystkim, ale sam renesans zaczyna się nam we Włoszech na początku już czternastego, na początku, pod koniec, w połowie czternastego wieku. To jest taki najwcześniejszy moment, jeżeli chodzi o renesans, o odrodzenie. No i też we Włoszech najwcześniej kończy się to odrodzenie, bo kończy się już na początku szesnastego wieku. Ogólnie w Europie szesnasty wiek, a w Polsce zaczyna się dość późno, bo dopiero w szesnastym wieku i kończy się też dość późno, bo w latach trzydziestych siedemnastego wieku. Ważne daty to na pewno będzie no, te, które zakończyły nam średniowiecze, umownie przynajmniej, czyli odkrycie druku Gutenberga przez Gutenberga, upadek Konstantynopola, czy też odkrycie Ameryki przez Krzysztofa Kolumba, no i też coś, co będzie bardzo ważne w renesansie, bardzo ważne w odrodzeniu, czyli reformacja, wystąpienie Marcina Lutra w roku tysiąc pięćset siedemnastym. Nazwa Renesans, Renaissance, to jest słowo pochodzenia francuskiego, no i oznacza nic innego, a odrodzenie. No i już nam mówi, że ta epoka skupia się na tym odrodzeniu, na tym odnajdywaniu tego, co teoretycznie zapomniane, czyli na ponownym odkryciu kultury antycznej, epoki antycznej, ponownym skupieniu się na myśli antycznej, starożytnej, na człowieku, na filozofii Platona i Arystotelesa oraz Epikura, czy też Cycerona i różnych, różnych innych filozofów antycznej Grecji, czy też Rzymu. Tło historyczne, no to słuchajcie, jeżeli chodzi o tło historyczne, to w Europie mamy okres Um, bardzo burzliwy, ponieważ w wielu krajach, takich jak we Francji, w Niemczech, w Holandii, w Niderlandach, w Czechach, w Anglii, dochodzi do wojen religijnych. Jest to związane oczywiście z wystąpieniem Lutra, z tym, że on przybił do tej katedry dziewięćdziesiąt pięć tez odnośnie tego, że nie wolno, nie można kupić łaski Bożej za pomocą odpustów.
Na podstawie tego potem dochodzi do rozłomu w Kościele katolickim, e, wyłaniają się protestanci, czyli luteranie, Kalwini, potem Anglikanie w Wielkiej Brytanii, e, no i dochodzi do różnych rozmaitych prześladowań na tle religijnym, do różnych wojen. E, takim największym poligonem na pewno stanie się e, w tym momencie e, rozdrobniona na wiele maleńkich państw e, Niemcy, Cesarstwo Niemieckie. E, więc tak, oprócz tego też warto wspomnieć, że jest to okres e, tego ponownego odkrycia myśli starożytnych, myśli e, Arystotelesa, myśli Platona e, i wielu, wielu, wielu innych myślicieli e, antycznych. Do tej pory ta cała wiedza była gdzieś tam pochowana, e, zamknięta e, właśnie w zakonnych, klasztornych bibliotekach, ukrywano dla ludzi. No i właśnie w tym momencie to wychodzi. Pojawiają się różne ciekawe, ważne postacie, takie jak Kolumb, Kalwin, jeszcze sto lat przed w ogóle Lutrem mamy takiego Czecha, który jest Jan Hus, to jest ważny reformator, który jest pewnym bohaterem narodowym nawet dla Czechów i był takim, taką, takim zwiastunem, trailerem tego, co się będzie działo w Europie za niespełna sto lat. Oprócz tego mamy masę, masę różnych odkryć geograficznych. Rozpoczyna się wielka era odkryć geograficznych i kolonialnych dla Europejczyków. Europejczycy rozpłyną się po całym, po całym globie, a to wszystko dzięki Kolumbowi, który odkrywa Amerykę w roku tysiąc czterysta dziewięćdziesiątym drugim dokładnie. Odkrywa właśnie wtedy Amerykę. Potem mamy wielkie odkrycia Magellana, odkrycie Pacyfiku, odkrycie Kanady, Ameryki Południowej, Japonii, Filipin. Holendrzy odkrywają Australię, o której zapominają, a potem odkrywają ją Anglicy, ale mniejsza o to, bo to nie historia, tylko epoki. I tak to właśnie wygląda. E, mamy też wzrost wykształcenia ludzi, ponieważ przez to, że jest druk, e, książki można łatwiej e, zdobyć, są one dużo dostępniejsze niż do tej pory, no bo wiecie, tak to trzeba było takiego skrybę, który przepisuje to e, przez kilkanaście tygodni, nawet czasami lat, a tak to cyk do drukarni Gutenberga i wszystko jest. E, mamy też rozwój języków narodowych, języka polskiego, włoskiego, francuskiego, e, a jest to związane z tym, że właśnie wielcy autorzy renesansowi, odrodzeniowi, humanistyczni e, tworzą właśnie w językach narodowych, językach ojczystych. No i tak samo dzięki Lutrowi, który tłumaczy Biblię na język niemiecki, Pismo Święte zostaje przetłumaczone na ojczyste języki narodów. Jeżeli chodzi o Rzeczpospolitą Polską, no to tutaj w pewnym sensie sprawy mają się podobnie, bo też mamy odkrycie tych starożytnych dzieł, starożytnych myślicieli, czytany jest Horacy, tłumaczony jest Horacy, tłumaczony jest Arystoteles, Platon i tak dalej, i tak dalej, ale ogólnie w Polsce przykładowo nie mamy tych wojen na tle wyznaniowym, religijnym. Panuje jako taka tolerancja religijna, tolerancja wyznaniowa.
która trwa w najlepsze aż do końca renesansu, do roku tysiąc sześćset trzydziestego. Trochę tam pod koniec to jest zaburzone przez Wazów. No ale właśnie wracając do takich początków tego renesansu w Polsce, to jest to era panowania Jagiellonów, którzy stają się e, potężną linią dynastyczną wschodniej Europy, e, wschodnio-środkowej tak naprawdę, e, bo za ich panowania, dzięki ich tam różnym koligacjom, tym e, ożenieniu się z różnymi innymi rodami, e, no to właśnie Jagiellonowie albo bezpośrednio, albo pośrednio e, mają wpływ na losy wielu dworów e, ówczesnej Europy Środkowo-Wschodniej. E, Polska staje się też e, tak zwanym spichlerzem Europy. E, jest to związane z tym, że przez nasz kraj przeciera się masa różnych i rozmaitych targów, e, rozmaitych szlaków handlowych. E, też Polska jest krajem, które omi- ominęła e, wcześniej w średniowieczu epidemia, e, poszczególne epidemie. No i przy okazji Polska jednoczy się coraz bardziej z Litwą, tworzy się potężne, wielkie państwo, jest nawet nazywany Złoty Wiek, Złota Era Rzeczpospolitej Polskiej. No ale przy okazji rodzi się powoli ta warstwa szlachecka, rodzi się powoli ta demokracja szlachecka, jest to związane z nadawaniem różnych rozmaitych przywilejów dla szlachty. No ale właśnie ogólnie, jeżeli chodzi o Polskę, to po pierwsze odrodzenie zaczyna się później, kończy też później, ale ogólnie też ma ono taki po części religijny charakter. E, oczywiście nie chcę mówić, że ogólnie renesans jest antyreligijny, a religijny, bo nie jest. E, to jeszcze nie ta epoka. E, renesans wciąż pamięta o Bogu, myśli o Bogu, ale skupia się na człowieku. Mm. I przejdźmy trochę dalej, przejdźmy sobie do filozofii. E, oczywiście, tak jak powiedziałem już, e, mamy powrót do Platona, do Arystotelesa, do Epikura i do różnych rozmaitych filozofów antycznych. E, jeżeli chcecie sobie jeszcze powtórzyć tamtę filozofię, to do poprzednich odcinków zapraszam. E, natomiast tutaj mamy humanizm, e, czyli że człowiek jest... E, humanizm, czyli że prąd filozoficzny kierujący uwagę i myślenie e, ludzkie na człowieka, e, na sprawy człowieka, na to, co jest z nim związane, na sprawy społeczne, na jego godność, na jego wolność, na jego wszechstronny rozwój. Człowiek odrodzenia, człowiek renesansu ma być wszechstronnie uzdolniony i przykładem takiego człowieka będzie Kopernik, e, będzie Da Vinci, który w ogóle jest tak naprawdę archetypem e, człowieka wszechstronnie uzdolnionego. E, człowiek e, według humanizmu e, ma być wewnętrznie spokojny mimo tego rozwoju, ma być on żyć w pełnej harmonii, I ma cały czas się rozwijać. Jest to e, taki triumf e, sił ludzkiego rozumu, sił ludzkiego myślenia. Mamy też sceptycyzm, e, czyli e, zakładanie wątpienia we wszystko, e, podważanie tego wszystkiego i niedowierzanie w to, co się widzi. E, on jest aktywny w literaturze e, i możemy go zauważyć przykładowo, nie wiem, w Tyranach Kochanowskiego, kiedy on w pewnym momencie jako taki definicyjny sceptyk podważa wszystko, bo w Tyranach Kochanowskiego mamy w pewnym momencie takie podważenie nawet tych podstawowych prawd, które są ważne dla człowieka odrodzenia. Mamy i również irenizm, czyli z greckiego eirene, czyli pokój, postawa hołdująca zgodzie, zgodzie międzyludzkiej, ale też takiej naturalnej. Ogólnie irenizm dąży do ogólnego pokoju, do ogólnego ładu, do tego, żeby wszystko było spokojne, takie otwarte, wzajemna życzliwość ludzka. Bardzo, bardzo taki spokojny nurt, który właśnie do tego dąży. E, mamy również makiawelizm. On bierze swoją nazwę od Niccolo Machiavellego, od włoskiego, e, od florenckiego myśliciela i filozofa, e, do taktyka politycznego, e, który zakłada, że człowiek e, jest po części istotą polityczną, ale ogólnie on w swoich rozważaniach skupia się ogólnie na polityce, skupia się na republice, na królestwie, do swo- w swoich myśle- rozmyśleniach odnosi się do cynizmu. Uważa, że człowiek, że władca, że książę może przejawiać się brakiem skrupułów w dążeniu do realizacji swoich planów, do swoich celów, że dopuszczalna jest zdrada, podstęp, że nawet Kościół można wykorzystać tylko do tego, żeby osiągnąć to, co się chce. Tyle, jeżeli chodzi słowem wstępnym o makiawelizm. E, ważne postacie renesansu i szczerze jest ich od groma. E, ja i tak wybrałem tylko część, pewnie jeszcze o części przy okazji wspomnę, omawiając te, ale jest ich naprawdę bardzo dużo, e, bo w porównaniu do średniowiecza e, autorzy renesansu właśnie już pamiętają o tym, że trzeba się podpisać pod dziełem, e, że nie bawimy się w autora nieznanego, e, tylko właśnie ważne jest to, co stworzymy, bo stworzymy to na e, chwałę człowieka, na swoją chwałę, żeby o nas nie zapomnieli. Na pewno będzie tutaj William Shakespeare, czyli angielski poeta, dramaturg, aktor, wielki reformator, jeżeli chodzi o teatr, właśnie teatru, założyciel, a raczej jeden z założycieli teatru elżbietańskiego, był pisarzem nadwornym królowej Elżbiety pierwszej Tudor, nie drugiej, ona jeszcze się trzyma dobrze, spokojnie, i aż tak długo nie żyje. Napisał w swoim życiu masę różnych rozmaitych dzieł, między innymi trzydzieści osiem sztuk i sto pięćdziesiąt cztery sonety. No i właśnie zreformował ten teatr ówczesny do całkowicie innego kształtu.
Ale o tym sobie jeszcze powiemy. Będziemy mieli również Jana Kochanowskiego, czyli polskiego poetę epoki renesansu, tłumacza, prepozyta kapituły krakowskiej, katedralnej czy poznańskiej, poetę nadwornego króla Stefana Batorego, sekretarza królewskiego Zygmunta Augusta. No i on ogólnie jest uważany za jednego z najwybitniejszych twórców renesansu, nie tylko w Polsce, ale ogólnie w Europie, który najbardziej przyczynił się do rozwoju polskiego języka literackiego. Jest to taki, powiedzmy, bohater narodowy, jeżeli chodzi o język pisany, mówiony. Jest autorem no, słynnych trenów, które na pewno każdy z nas kojarzy ze szkoły, o swojej ukochanej córeczce Urszulce, która umiera we wczesnym, we wczesnej epoce swojego życia. Mamy również Marcina Lutra, o którym już wspomniałem. Jest to niemiecki reformator religijny, teolog, inicjator reformacji, założyciel luteranizmu. Ogólnie jest to osoba, która um, ruszyła ten proces reformacji, rozwoju protestantyzmu na ziemiach europejskich. Ale początkowo był mnichem augustyńskim. Jest autorem, tak jak już sobie powiedzieliśmy, dziewięćdziesięciu pięciu tez, które um, sprzeciwiają się kupczeniu, e, kupczeniu łaską Bożą, ogólnie sprzeciwiają się pewnej dogmatyce katolickiej, ale także e, bardzo zbiurokratyzowanego, e, zepsutego do szpiku kości Kościołowi, który w tamtym czasie niestety był, e, bo trzeba sobie to powiedzieć wprost, że Kościół katolicki w pewnym momencie, a zwłaszcza Rzym, e, wcale taki święty nie był. E, no i akurat przypadł to na epokę e, właśnie Lutra. Było to związane między innymi z tym, że papieże stwierdzili, że wybudują sobie Bazylikę Piotrową. Tak, bo wcześniej była inna. Ta, którą mamy teraz, jest drugą Bazyliką Świętego Piotra. No a żeby zdobyć sobie pieniądze, trzeba było mieć kasę, a żeby trzeba mieć kasę, trzeba było mieć pomysł i tym pomysłem było sprzedawanie odpustów. Tak, dało się kupić e, albo zapewnić sobie, że nie wiem, że w czyśćcu posiedzimy siedem lat krócej i pójdziemy po prostu do nieba. Interes życia, co nie? Stonks. Um, ogólnie Luter też oparł swoje, e, swoją reformację na pięciu hasłach, czyli sola scriptura, jedynie pismo, sola fide, jedynie wiara, e, sola gratia, czyli jedynie łaska, e, sola Christus, czyli jedynie Chrystus i solum verbum, czyli jedynie słowo. Ogólnie, jeżeli zauważymy, to um, sam Luter skupia się jedynie na tym, żeby e, wszystko, z czego czerpie luteranizm, protestantyzm, oparł się na Piśmie Świętym. Nie tradycji, tylko Piśmie Świętym ogólnie. E, czyli odrzucona jest tradycja w protestantyzmie, to jest co innego niż w Kościele katolickim. Um, też jeszcze warto wspomnieć, że Kościół katolicki Lutra um, ekskomunikował. Ekskomunika nawet nie została cofnięta aż do dnia dzisiejszego, czyli ma już ponad pięćset lat. E, Henryk ósmy Tudor, Dość ciekawa, na pewno też znana postać, bo był królem angielskim, który miał aż, e, czekajcie, aż sześć żon, dokładnie miał aż sześć żon, z czego co najmniej dwie zabił. E, bardzo, bardzo chciał mieć synka, e, ale zamiast tego urodziła mu się córeczka, Elżbieta Pierwsza, e, która nigdy nie miała już potem dzieci, nie chciała ich po prostu mieć. Ale ogólnie Henryk ósmy odpowiada za rzeź ma całej masy ludzi w ówczesnej Anglii, ponieważ rozpoczął prześladowania religijne katolików, którzy pozostawali wierni papieżowi, ogólnie wyznawców chrześcijańskich, którzy pozostawali wierni papieżowi, bo w związku z tym, że papież bodajże Klemens siódmy nie chciał dać mu rozwodu, to ten stwierdził, że no to dobra, to ja se sam go dam, a oprócz tego stworzył sobie swój kościół, no powiedzmy kościół anglikański, ja będę jego głową. No i jak widzimy, udało się to, no bo do dzisiaj kościół anglikański funkcjonuje, no i mamy to dzięki Henrykowi ósmemu Tudorowi. Dalej mamy Polaka Mikołaja Kopernika, czyli polskiego polihistora. Polihistor to jest osoba wszechstronnie uzdolniona i taką osobą na pewno był Kopernik, bo był on prawnikiem, urzędnikiem, dyplomatą, wojskowym, astrologiem, astronomem, był prawnikiem i znawcą prawa kanonicznego, był niższym duchownym Kościoła katolickiego, był matematykiem, ekonomistą, kartografem i jeszcze, żeby było mało, filologiem się też zajmował. Także to jest Kopernik. Osoba, która naprawdę wszystko ma tu w jednym paluszku. No i Kopernik jest twórcą ówczesnej, współczesnej teorii heliocentrycznej, która odrzucała myślenie, że Ziemia jest w środku, a wszystko to, to co dookoła niej krąży. Heliocentryzm oznacza, że jasne, środek jest, ale w środku jest Słońce i to Ziemia dookoła niego krąży. No i również napisał utwór o obrotach sfer niebieskich, który znalazł się na spisie ksiąg zakazanych, ale napisał, w którym właśnie opisał, jak według niego wygląda wszechświat. Dalej będziemy mieli Erazma z Rotterdamu, niderlandzkiego filozofa, filologa, pedagoga, nazywanego też księciem humanistów, który jest jednym z największych też filozofów tamtego czasu. Był również katolickim duchownym, potem ekskomunikowanym i oskarżonym o herezję, ale był. No i był człowiekiem, który uważał w swoich przemyśleniach, że człowiek jako postać, jako jednostka jest z natury dobra, dobra, a zło wywodzi się nie z, nie wiem, od diabła, od naszego postępowania, tylko z ludzkiej niewiedzy.
Dlatego Erazm kładł bardzo duży nacisk na rozwój człowieka. Mamy już Niccolo Machiavellego, którego już sobie wspomnieliśmy. Żeby tu jeszcze warto dodać, to jest on autorem Księcia, czyli takiego traktatu o sprawowaniu władzy, w którym opisuje, co władca, co książę może robić. Jest on autorem machiawelizmu. Dalej będziemy mieli Leonardo da Vinci, który jest archetypem człowieka um, odrodzenia. To jest człowiek tak odrodzony, oświecony, to jest człowiek po prostu, który miał tutaj w tym palcu wszystko. Jest uznawany za najwybitniejszego malarza, a na pewno jednego z najwybitniejszych malarzy w historii świata i też ogólnie za najbardziej uzdolnionego człowieka, za jednego z najbardziej uzdolnionych ludzi, który chodził po świecie. Leonardo wyprzedzał swoimi szkicami, swoimi rysunkami, swoimi pracami o całe neony świetlne swoją epokę. W swoich szkicach możemy znaleźć, między, w jego szkicach możemy znaleźć między innymi szkic czołgu, helikoptera, roweru, nawet rysował podstawy tektoniki płyt, podwójnego poszycia burty statku, czyli niesamowicie wyprzedzał te swoje czasy, bo czołg dopiero przecież powstawał w dwudziestym wieku, a on już wtedy tworzył takie, powiedzmy, prototypy. Oprócz tego jest malarzem, którego no, każdy chyba na świecie kojarzy, namalował um, między innymi Monalizę, czy Ostatnią Wieczerzę, która no, jest przecież nam wszystkim doskonale znana. No i przykładowo jeszcze warto wspomnieć, że nie wiem, że podobno potrafił jedną ręką, w sensie prawą ręką pisać, a lewą ręką szkicować jednocześnie. Także po prostu człowiek geniusz, który tworzył na dworach no, najbardziej naj, liczących się w ówczesnej Europie u Sforzów i Medyceuszy. Ważne pojęcia, bo postaci na tyle, ale ważne pojęcie to na pewno będzie klasycyzm, czyli ponowne odniesienie się do antyku, do kultury antycznej. Będzie pareneza. Pareneza oświecenia skupia się na nowych wzorcach, nieco innych niż w średniowieczu, ale o nich nie zapomina. Czyli będziemy mieli tutaj na pewno takimi przykładowymi postaciami w tym momencie już będzie dworzanin, będzie rycerz, będzie arysto-, artysta i patriota. Takie cztery wzorce będą się nam pojawiały w różnych, rozmaitych dziełach tego okresu. Wspomniany wcześniej irenizm oraz na pewno warto pamiętać o trenach, czyli smutnych utworach lamentacyjnych pochodzących z starożytnej Grecji, z antyku, które były ważnym elementem tragedii greckich. Treny są pewną odmianą pieśni lamentacyjnej, no i mają pewien podział na rozmaite części. Na początku widzimy taki wzrost coraz w stronę większego zwątpienia, coraz większy żal, smutek odnośnie utraty danej osoby, bo treny są o tym, że kogoś straciliśmy i za kimś tęsknimy. No i w pewnym momencie mamy taki punkt zaczepienia i idziemy w dół. Powoli autor godzi się z tym, co się stało, um, przestaje aż tak czuć ten żal. E, też ważnym etapem, ważnym słowem, ważnym wyrażeniem będzie utopia, e, która pochodzi z książki Utopii Tomasza Morusa z roku tysiąc pięćset szesnastego. No i utopia, tak jak wszyscy kojarzymy, to właśnie chodzi o to, że um, wiecie, życie w zgodzie z naturą, e, równość między ludźmi, harmonia, pełen ład, porządek. Jeżeli po prostu kojarzy wam się wszystko, co jest z utopią, to kojarzy się wam to właśnie dzięki temu, że Morus e, określił to w swojej książce, książce z szesnastego wieku. Reformacja, o której już sobie dużo powiedzieliśmy, e, i na pewno także sonet, e, czyli kunsztowna kompozycja poetyckiego utworu literackiego, e, złożona z czternastu wersów, e, zgrupowanych w dwa cztero, e, czterowiersze, e, no i z reguły przeplatane właśnie rymami A B B A, A B B A, e, i na końcu potem mamy jeszcze dwóch e, trójwierszach, no i potem poszczególnie w pierwszej zwrotce e, skupiamy się na opisie tematu, e, w drugiej zwrotce sonetu e, odnosimy się do podmiotu wiersza, no i w tercynach, czyli tych pozostałych częściach, e, zawieramy refleksję na temat tego utworu, tej osoby, tego podmiotu lirycznego. Będziemy mieli również eseje, które mogą być formą literacką albo literacko-naukową, które prezentują pewien punkt widzenia autora, myśliciela, naukowca, pisarza. Będziemy mieli również harmonię, czyli tak jak już sobie powiedzieliśmy, taki ład, porządek, symetrię, wszystko będzie ułożone według harmonii. Będzie też funkcjonowało takie słowo jak mecenat. No i mecenat mm, skupia się na tym, że, a właściwie oznacza to, że w tamtych czasach mm, królowie, książęta, szlachta, osoby bogate brały pod swój dach rozmaitych artystów, mistrzów swojego fachu i w pewien sposób sponsorowały ich. W ten sposób miały dla siebie też po części zyskać taką sławę, takich miłośników sztuki, osób, które o tą sztukę dbają, które o tą sztukę walczą do końca, właśnie dając pole do popisu artystów. No i takim mecenatem najsłynniejszym będzie w, w włoski ród Medyceuszów. No i wrócimy jeszcze sobie na chwilę do, no, do Szekspira, e, czyli do, do teatru, do teatru elżbietańskiego. No i tak, nazwa tego teatru bierze się oczywiście, jak już wiemy, od królowej Elżbiety pierwszej Tudor. E, no i teatr elżbietański przede wszystkim niszczy ten taki klasycy-, klasycystyczny ład. Przede wszystkim nie mamy już takiego tward-, twardego, stałego podziału na trzy jedności, czyli na czas, miejsce i akcję. Dopuszczalna jest niesamowita umowność inscenizacji.
Na przykład też już całkowicie, może nie całkowicie, ale częściowo ignoruje się dekorum, rekwizyty też są dość ubogie, a aktorzy bardzo często mówią podczas występu słuchaczom, że przykładowo teraz jest dzień, teraz jest noc. I tak to mniej więcej wygląda. I ogólnie właśnie tak jak powiedziałem, dekoracje są albo bardzo, bardzo szczątkowe, albo nie ma ich w ogóle i są bardzo symboliczne. No i oczywiście role kobiece również są wciąż grane przez mężczyzn. I jeszcze warto powiedzieć sobie o Theatrum Mundi, czyli Teatr Świata. Jest to takie pojęcie właśnie pochodzące, czerpiące z renesansu, z odrodzenia, zakładające, że świat jest ukazany jako, jako miejsce, wielka scena, w której ludzie są jedynie lalkami i marionetkami, które mają do odegrania pewne role, epizody, ale to jest właśnie sztuka świata, czyli Theatrum Mundi, czyli Teatr Świata. No i na końcu jeszcze warto sobie wspomnieć takim słowem podsumowania, takie najważniejsze dzieła tamtych czasów. No i jeżeli chodzi o literaturę, to będzie to um, William Shakespeare i Macbeth oraz Romeo i Julia, czy Jan Kochanowski i Treny. Będą to obrazy, czyli Leonardo da Vinci i Ostatnia Wieczerza, Mona Lisa albo Dama z gronostajem. Będzie to Michał Anioł, który namalował niesamowity fresk Stworzenia Adama i ogólnie freski w Kaplicy Sykstyńskiej są jego dzieła. Będzie Rafael Santi, który będzie autorem Szkoły Ateńskiej, czy Sandro Botticelli, który będzie, który jest autorem Narodziny Wenus. Jeżeli chodzi o rzeźby, to na pewno będzie Pieta Watykańska Michała Anioła, albo sam Dawid, również Michała Anioła, no i przykładowo też Mojżesz, oczywiście Michała Anioła. I to by było tyle, bo dzisiaj zajmujemy się jedynie wstępem do renesansu. Jest to taki, um, taka pigułka po prostu wiedzy, w której zawarta jest cała taka esencja tego, o czym warto pamiętać, o czym będzie warto pamiętać na następnej części e-lekcji, czyli za tydzień, bo rozwiniemy sobie bardzo ten temat, skupimy się na trenach, na Macbecie i na innych tekstach kultury z tamtych czasów. No i z mojej strony byłoby to wszystko. Odpoczywajcie trochę, bo wciąż mamy ferie. Bawcie się dobrze, jak jest to tylko możliwe. Uważajcie na siebie, bo pandemia wciąż trwa i bądźcie zdrowi, dużo się uśmiechajcie. No i do usłyszenia po prostu. Cześć!